Dobry wieczór Państwu. Niestety życie nie jest jak film, nie da się napisać dokładnego scenariusza. Dzisiaj pogoda za nas zadecydowała, ale myślę, że trzeba szukać w każdej sytuacji plusów. I plusem tej sytuacji jest to, że dokładnie możemy się przyjrzeć przepięknym wnętrzom Pałacu Myśliwskiego Książąt Radziwiłłów w Antoninie. Pałacu, który dziś obchodzi plus dodatni, jak podpowiada pan dyrektor, który w tym roku obchodzi dwustulecie istnienia. Na szczęście łatwo obliczyć, że został oddany do użytku w tysiąc osiemset dwudziestym czwartym roku. Został zaprojektowany przez wybitnego architekta Karla Friedricha Schinkela i był taką rezydencją letnio-jesienną, do której rodzina Radziwiłłów zapraszała gości. Rano polowali, wieczorem biesiadowali, pewnie tak siedzieli jak my tutaj teraz, i muzykowali. I jedną z zaproszonych osób była tu, był tutaj właśnie Fryderyk Chopin. Bywał w Antoninie dwukrotnie, w tysiąc osiemset dwudziestym siódmym i dwudziestym dziewiątym roku. Za pierwszym razem jako młodzieniec, zaledwie siedemnastoletni. I dziś właśnie o tej młodości Chopina mieliśmy rozmawiać i oglądać ją na dużym ekranie. Niestety się nie udało, ale rozmowa się odbędzie. Zanim jednak przejdziemy do rozmowy z naszym gościem specjalnym Tomaszem Raczkiem, poproszę o zabranie głosu naszych gospodarzy, dyrektora Centrum Kultury i Sztuki w Kaliszu Dariusza Grodzińskiego i wicedyrektorkę Bożenę Chęczycę.
Dobry wieczór Państwu. Nie będziemy płakać, stało się jak się stało, na pogodę nie mamy wpływu. Natomiast chciałam powiedzieć, że w ramach obchodów dwustulecia mamy wiele imprez w tym roku i wiele imprez plenerowych i mm, plenerowe kino letnie jest imprezą, która po raz pierwszy odbywa się w tym naszym przepięknym pałacu w Antoninie. Mamy nadzieję, że mimo iż jest to kino niszowe, przyjmie się, a patrząc na wasze zaangażowanie, waszą obecność, pomimo tych wszystkich trudności pogodowych, zimna, wczoraj było bardzo zimno, to jednak się przyjmie i będziemy co roku organizować takie koncerty. I bardzo wam dziękujemy za to, że chcecie tu bywać i chcecie z nami tworzyć taką wspaniałą kulturę. Oddaję głos panu dyrektorowi.
Dziękuję serdecznie. Jak już wszyscy wiemy, powtórzę to po raz trzeci, ten pałac obchodzi swoje dwusetne urodziny. I przez te dwieście lat był świadkiem historii, często bardzo burzliwej. Dlatego zapewniam Państwa, że ten pałac zna nie takie akcje, jak teraz przeprowadzamy dzisiaj, więc wpisujemy się w dobrą tradycję burzliwych dziejów tego właśnie obiektu i dopisujemy kolejne karty jego e, historii. E, Z panem Tomaszem Raczkiem e, tak osobiście miałem okazję się poznać i spotkać pierwszy raz dopiero rok temu, kiedy to po dużym remoncie oddawaliśmy do użytku w Kaliszu nasze Kino Centrum, poprowadził otwarcie, prelekcję przed filmem i wtedy mieliśmy okazję się spotkać i wtedy tak się złożyło, że był w oktawie swoich urodzin i złożyliśmy mu, jego, złożyliśmy mu życzenia urodzinowe. Dzisiaj tak się składa, że dopiero od jutra będzie zaczynał obchodzić oktawę swoich dzisiejszych urodzin, które są dokładnie dzisiaj. Dlatego <clears throat> tak jest. Dlatego to jest chyba dobry moment, żebyśmy wszyscy razem, jak tu stoimy, złożyli panu Tomaszowi najserdeczniejsze życzenia. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. O, jest, brawo.